Jezus powiedział do swoich uczniów: Czuwajcie, bo nie wiecie, w którym dniu Pan wasz przyjdzie. A to rozumiejcie, gdyby gospodarz wiedział, o jakiej porze nocy nadejdzie złodziej, na pewno by czuwał i nie pozwoliłby włamać się do swego domu. Dlatego i wy bądźcie gotowi, bo o godzinie, której się nie domyślacie, Syn Człowieczy przyjdzie. Któż jest tym sługą wiernym i roztropnym, którego Pan ustanowił nad swoją służbą, żeby we właściwej porze rozdał jej żywność? Szczęśliwy ów sługa, którego Pan, gdy wróci, zastanie przy tej czynności. Zaprawdę powiadam wam, postawi go nad całym swoim mieniem. Lecz jeśli taki zły sługa powie sobie w duszy: mój Pan się ociąga z powrotem, i zacznie bić swoje współsługi i będzie jadł, pił z pijakami, to nadejdzie Pan tego sługi w dniu, kiedy się nie spodziewa i o godzinie, której nie zna. Każe surowo go ukarać i wyznaczy mu miejsce z obłudnikami. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Moi kochani, niedawno w rozmowie z pewnym młodym człowiekiem usłyszałem taki wyraz angielskiego pochodzenia, którego nie, nie bardzo potrafiłem skojarzyć, a okazuje się, że oznacza uważność. Staje się popularne trenowanie uważności. Ale widzimy, że Pan Jezus wymaga od nas tego od samego początku. To określenie czuwajcie, bo nie wiecie, w którym dniu Pan wasz przyjdzie. Cóż innego oznacza, jak nie właśnie uważność. Albo to, co Pan Jezus powiedział w Ewangelii Mateusza w Ogrójcu do uczniów. Czuwajcie i módlcie się, abyście nie ulegli pokusie. Rzeczywiście czuwać, czyli uważnie obserwować swoje życie, tak ażeby kierować się tym, co pochodzi od Boga, a nie tym, co jest grzeszne. To jest coś zupełnie podstawowego i niewątpliwie warto to trenować, a jeszcze bardziej praktykować. Dołóżmy starań, aby nasze życie przebiegało w skupieniu, abyśmy nieustannie byli otwarci na Chrystusa i przyzywajmy Ducha Świętego, aby nas w tym wspierał. Czuwajmy i módlmy się, abyśmy nie ulegli pokusie. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.